Ola czy Aleksandra Więcka?
To zależy od okoliczności. No najczęściej prywatnie Ola, a nie prywatnie Aleksandra, bo to brzmi jakoś tak poważnie. Jak ma się 1,60 m wzrostu, to trzeba trochę o to zadbać.
Mhm. O to zadbać. No dobra. My się znamy, żeby wszyscy wiedzieli, z podyplomówki Design Thinking na SWPS-ie. Tam byliśmy dwoma takimi mądralami. Mądrzyliśmy się i drażniliśmy wszystkich chyba po kole.
Dwoma enfant terrible.
Tak, no właśnie. Ola, ja pozwolę sobie dzisiaj Ola używać, chociaż temat jest poważny. Dziennikarka, specjalistka od storytellingu, czy autorka książki, jak mam cię przedstawić?
No wiesz co, to jest, te wszystkie trzy tożsamości są świetne. Ja bym dorzuciła do tego jeszcze to, że poznaliśmy się na tych studiach projektowych, to nie jest obojętne dla tego, co teraz robię, bo to właśnie tam ja zaczęłam rozumieć, jak wykorzystywać proces projektowy, jak wykorzystywać to projektowanie zorientowane na człowieka, na użytkownika, do tego, żeby tworzyć narrację.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja te dwie rzeczy łączę po to, żebyśmy już nie czuli się jak ciocia, jak u cioci na imieninach, gdzie każdy mówi swoją historię i każdy jest zmęczony słuchaniem tego, co ktoś opowiada o sobie, tylko żebyśmy mogli osiągnąć prawdziwe porozumienie i w dobrym przepływie i w dobrej interakcji ze sobą naprawdę się czegoś z tych swoich własnych historii uczyć i naprawdę się też nimi dzielić.
Mhm. Mhm. Szczytna, szczytna idea, bo też jest okazją jest właśnie ta książka, tak? Ale zanim o książce powiemy, trzymasz w ręku, ja wiem, autor.
Trzymam to, zasłaniam piorunka, to jest mój ulubiony element tej okładki.
Tak, dobra, zaraz mi wyjaśnisz, kto dokładnie tam jest na tej okładce. Jesteśmy w Teatrze Nowym. Dlaczego tu akurat? To przejdźmy się, pokażmy, bo ja zobaczyłem, że tu jest sporo ciekawych, takich raczej niedostępnych, tak jak mówią wszyscy w Empiku książek, więc jak ktoś lubi książki.
Super. No dobra, no więc jesteśmy w Teatrze Nowym, bo Teatr Nowy to jest takie miejsce, które wiele widziało i wiele słyszało z mojego, <laughs> że tak powiem, z mojego życia. To jest takie miejsce, które jest bardzo blisko mojego domu.
Mhm.
Trochę jak pamiętacie z Beverly Hills 90 210 Peach Pit, to jest mój Peach Pit.
Mhm. Mhm.
Więc tu jest księgarnia, w której są najfajniejsze książki, jakich nie znajdziecie nigdzie indziej. To są książki najczęściej związane ze sztuką albo z filozofią, albo z jakimiś społecznymi rzeczami. I bardzo często to są rzeczy, których naprawdę nie ma nigdzie indziej. Co ja tu ostatnio kupiłam?
Czy tutaj kurier nie przywiózł pierwszego egzemplarza książki?
<laughs> To prawda, to jest w ogóle miejsce, w którym częściowo ta książka powstała, bo ja bardzo często tutaj pracuję.
Mhm.
Pracuję tu dlatego, że tu jest jasno, pracuję tu dlatego, że jest tu bardzo dużo moich znajomych, więc jeżeli chodzi o prokrastynację, to jest wspaniałe miejsce, zawsze się kogoś spotka, nie trzeba finalizować tego, co się zamierzyło. Ale też to jest takie miejsce, gdzie chyba 2 tygodnie temu usilnie starałam się pracować, będąc głaskaną i chwaloną przez wszystkie te osoby, bo to był dzień premiery mojej książki, odbierając te wszystkie wiadomości i nagle bach, przyjeżdża kurier, stawia przede mną wielkie pudło i tam jest 10 moich autorskich egzemplarzy.
Mhm.
No i naprawdę był to super wzruszający moment i on się odbył tutaj.
No właśnie, jeszcze mówiłaś o jednym, że można tutaj dobrze zjeść przy okazji, no bo samą pracą człowiek nie żyje, prawda?
To jest prawda, to jest Warszawa i to jest takie miejsce, gdzie są <laughs> najlepsze wegetariańskie lunche.
Ja pokazuję. Mhm.
Więc to jest trochę taki, wiesz Bartek, to jest taki trochę nasz mokotowski domek, taka nasza mokotowska świetlica socjalna.
Mhm. Mhm.
My wszyscy biedni artyści jemy tutaj niedrogie, ale wyrafinowane lunche, spotykamy się z innymi artystami i twórcami i czujemy się tutaj naprawdę błogo.
No i bez mięsa, to ja już lubię to miejsce.
No bo to miejsce jest ekstra. Zobaczcie ogródek. Ogródek jest nietypowy, bo wcześniej był tutaj po prostu betonowy plac.
Mhm.
Ale w tym betonowym placu, i zobaczcie, jakie to jest metaforyczne, zrobiono takie <laughs> wyrwy i te wyrwy są po prostu, patrzcie, porośnięte taką łąkową, bujną roślinnością i naprawdę to jest cudownie. Tu się cudownie spędza czas i cudownie tu być. Ja tu lubię pracować.
No, mów.
Efektywne miejsce w sumie. Mimo tej prokrastynacji ze znajomymi.
No właśnie. Mówiłem, specjalistka od storytellingu, sprzeda każdą historię. To teraz sprzedaj mi historię, którą trzymasz w ręku. Jak mówić o sobie dobrze, czyli co? Dajesz kobietom jak gdyby skrzydła do tego, żeby rozwinęły się nie tylko w życiu, ale też w biznesie, co ciekawe, prawda? Dla kogo jest ta książka?
No to zacznijmy od początku.
No właśnie.
<laughs> Jak już zderzyły się w mojej głowie te synapsy, ja pomyślałam, że skoro umiem opowiadać historię, bo robię to od 20 lat, skoro nagle zrozumiałam, na czym polega proces projektowy i mogę teraz tę historię projektować w pewien konkretny sposób po to, żeby osiągnąć jakieś konkretne, zamierzone cele, to najpierw taką naturalną drogą do tego, żeby sprawdzać, jak to będzie działało, jak design thinking połączyć ze storytellingiem, były dla mnie warsztaty dotyczące budowania marki i w ogóle projektowania komunikacji.
Mhm.
Czyli ja pracowałam z takimi mikroprzedsiębiorczyniami, które na przykład same tworzyły swoje rzeczy i potrzebowały opowiadać o sobie, ale w kontekście biznesowym.
Mhm.
No ale pracowałam też z dużymi firmami, z korporacjami, robiąc dla nich warsztaty ze strategii komunikacji, robiąc dla nich warsztaty z projektowania wartości, tego, czym się chcą dzielić. I Zdobywając te doświadczenia <laughs> coraz częściej, jakby spotykałam się też z kobietami, które mówiły, wiesz, to tak super to robisz, ale ja to po prostu nie mam żadnej historii.
Mhm.
I prawda jest taka, że to nie jest prawda. Nie ma takiej osoby, która nie ma historii.
Mhm.
Chyba że no właściwie nie ma. Po prostu nie ma, bo te historie rozgrywają się w naszym umyśle, bo my funkcjonujemy w taki sposób, że to wszystko, czego doświadczamy, my sami układamy w narrację po to, żeby zrozumieć, co to znaczyło, co to znaczy dla nas, jak ten świat w ogóle działa, jakie są związki przyczynowo-skutkowe.
Mhm.
I pewnego dnia <laughs> spotkałam się z taką klientką, która powiedziała, wiesz co, ja jak mam wyjść na środek, to cały czas myślę o tym, jak byłam w szkole i jak to wychodzenie na środek to był taki najgorszy moment, moment najgorszego zawstydzenia. Wiecie, jak kojarzymy z takiej, wiecie, z dawnego ustroju, taki moment złożenia samokrytyki.
Mhm. Mhm.
I nieważne, czy to było coś, co ja źle zrobiłam, czy to była sytuacja, w której w szkole odpowiadam na pytanie, bo i tak wiadomo było, że przecież nie chodzi o to, żeby było dobrze, tylko żeby było źle. I ja się tak naprawdę tego wstydzę. I zrozumiałam, że to jest ogromny problem dla kobiet. Drugą nogą, która pozwoliła mi zmaterializować tą książkę, był taki projekt, w którym brałam udział, który się nazywał Be The Change. I to jest projekt, do którego zaprosiło mnie sieć przedsiębiorczych kobiet. Kiedy on powstawał, dziewczyny wpadły na pomysł, że trzeba stworzyć taką przestrzeń, gdzie kobiety będą mogły dzielić się swoimi historiami. Trochę tak jak TED albo TEDx, ale gdzie tematem są punkty zwrotne.
Mhm. Mhm.
Punkty zwrotne, które zmieniają życie.
Mhm.
No i ja zaczęłam przygotowywać te mówczynie do tego, żeby one mogły wystąpić na scenie. I tu znowu nieustannie słyszałam, hej, ja nie mam swojej historii, hej, ja nie wiem, o czym ja mam mówić, hej, ale wiesz, te inne dziewczyny, te dwie pozostałe, bo one występowały najczęściej we trzy, te dwie pozostałe, to ich historie są super, ale moja to nie. I tak od wszystkich trzech. I postanowiłam zebrać to wszystko ze sobą i dać tutaj narzędzia, ale też taką przestrzeń do tego, żeby głównie kobiety, ale wiesz, czytają tą książkę też faceci. <laughs> Ostatnio jeden mi napisał, że czyta pod kołdrą, jak żona zaśnie. <laughs>
Gorzej jak się żona dorwie do tej książki.
No żona już chyba skończyła. A jedna dziewczyna mi wysłała zdjęcie, jak leży w wannie.
Okej.
Są tylko takie, wiesz, lampeczki. Mówię, zamknęłam się przed rodziną i czytam. Nie mogę się oderwać, woda już zimna. <laughs> Więc rzeczywiście dużo osób to porusza. Ale to jest taka książka, która ma nie tylko dać technikalia, czyli nie tylko, że struktura opowieści, od czego zacząć, na czym skończyć, ale też pozwolić na dwa etapy wcześniej. Czyli jeden etap wcześniej to pozwolić sobie na to, żeby powiedzieć, ja mam coś ważnego do powiedzenia.
Mhm.
Ja taka, jaka jestem, czy taki, jaki jestem, jestem wystarczająco interesujący, żeby dzielić się tym, co ja wiem o świecie, co ja sądzę o świecie, co ja bym chciał, czego ja potrzebuję i tym, jaki jestem.
Mhm.
Jak już mamy tą bezpieczną przestrzeń, żeby w ogóle sobie na to pozwolić, to drugim etapem jest taki etap, o którym ja mówię samowiedza, zdobycie samowiedzy, czyli teraz te wszystkie dane, które zgromadziliśmy przez cały ten <laughs> czas naszego życia, teraz trzeba przepuścić przez wyszukiwarkę i znaleźć takie, które są dla nas istotne i zastanowić się, co my tam przeżyliśmy, jak my teraz na to patrzymy, czym my się możemy podzielić i po co.
Mhm.
Bo to też jest bardzo ważny element, czyli zadanie sobie pytania, po co ja opowiadam tą historię. Czy...
No właśnie, bo mnie interesuje te historie, do czego one faktycznie nam później się przysłużą, tak? W czym nam pomogą? W pracy, w rozwijaniu własnego biznesu, czy prezentowaniu siebie, jak już powiedziałaś, na scenie, tak? Czy w wystąpieniach publicznych?
No to tak jakbyś pytał, do czego służy nam mówienie i komunikacja.
Mhm.
No ono nam służy <laughs> we wszystkich możliwych aspektach, bo kiedy mówisz o sobie dobrze, to mówisz o sobie dobrze na randce, to mówisz o sobie dobrze w pracy, to umiesz też wykreować swoją historię jako element na przykład, nie wiem, marki, którą tworzysz.
Bo... Mhm. Okej. Mhm.
Bo to jest bardzo ważne, nie? Kiedy możemy powiedzieć, że teraz te marki bardzo często opierają się albo opierają się o założyciela, albo w ogóle o taki element, w jakich my jesteśmy wartościach, czy my jesteśmy do siebie podobni, nie?
Mhm.
Jaki my świat chcemy tworzyć, jaką my mamy wizję rzeczywistości.
No, storytelling mi się właśnie z markami mocno kojarzy, tak?
I w tym
Jakimś takim nowym trendem, w który marki trochę na siłę też chcą chyba wejść, a niekoniecznie robią to dobrze. Mam nadzieję, że po przeczytaniu...
Bartek, aż mnie serce zabolało, jak powiedziałeś to na siłę. Co to w ogóle znaczy?
Tak, no bo niektóre... No bo to jest tak jak z innowacją, tak? Że firmy sobie doklejają taką etykietkę, że jesteśmy innowacyjni, a jak zajrzysz do środka do takich organizacji, tej innowacyjności nie ma, tak?
Okej.
Ja mówię, że taki storytelling sobie wszyscy doklejają, bo jest modnym stwierdzeniem, modnym hasłem, tak?
Dobra, to rozumiem. No dobra, można powiedzieć, <laughs> że częściowo tak jest, ale wiesz co, odkąd mamy internet, odkąd my jesteśmy raczej z naszymi klientami, czy też mówimy o nich prosumenci, nie?
Mhm. Mhm.
Którzy są aktywni, jesteśmy z nimi w dialogu, a nie w monologu, tak jak kiedyś, kiedy wiesz, tylko ten, kto przeszedł przez sito redaktorów i mógł zostać opublikowany w gazecie albo zabrać głos w telewizji, tylko on mógł zaistnieć.
Mhm.
Tak teraz jednak mamy internet, jesteśmy cały czas w takiej komunikacji, wiesz, wzajemnej, więc mówienie o tym, że uda nam się stworzyć taki wyimaginowany storytelling, który tylko służy, wiesz, jako taki listek figowy, żeby przykryć jakieś nasze słabości, to się po prostu nie uda.
Mhm. No, to akurat wiesz i ty, i ja, tak?
Tak.
Ale różnie w praktyce bywa.
No to można próbować też, ale to jakby to po prostu, jeżeli nie ma autentyczności w tej komunikacji, to bardzo trudno wykrzesać z tego
Mhm.
Taką energię, która byłaby w stanie porwać pociągnąć za sobą innych. Ale to, co Ci chciałam jeszcze powiedzieć, to to, że też mówię o tym w tej książce, że storytelling też przeszedł pewną taką ewolucję i że kiedy teraz o tym myślę, to myślę o tym, że po chyba około 2008 roku pojawił się taki człowiek, który się nazywał Tai Montaki.
Ewolucja.
Tai Montaki wyukuł taki termin story doing. Czyli najpierw rób, zastanów się, kim jesteś, najpierw rób, a dopiero potem o tym opowiadaj. A potem ja, łącząc nasze doświadczenia projektowe ze storytellingiem i story doingiem, pomyślałam, że tym czymś nowym, co pojawia się i o czym powinniśmy mówić, to jest nie tylko storytelling, ale przede wszystkim story design, czyli projektowanie opowieści, które są oparte o nas, o nasze wewnętrzne wartości albo o wartości marki, o działania, które z tych wartości wypływają, ale projektowane w taki sposób, żeby mogły dotrzeć do tych użytkowników czy do tych odbiorców i mówić do nich takim językiem i poruszać takie elementy tej naszej narracji, żeby to mogło z nami wzajemnie rezonować. Trochę, no tak jak wiesz, tak jak w design thinking, no co z tego, że zbudujesz bardzo szybką, cichą i super piorącą pralkę, jak tak naprawdę potrzebą klienta są czyste koszule, a nie pralka i równie dobrze mógłbyś mu je po prostu dostarczać codziennie rano pod drzwi.
Mhm. Czyste.
Czyste, oczywiście, że czyste.
Dobra, to Ola, powiedz jeszcze, gdzie można kupić tę książkę. Ja wiem, Zwierciadło jest wydawcą tej książki, ale można ją kupić chyba wszędzie w tych dostępnych miejscach, gdzie są książki.
No więc Zwierciadło jest wydawcą, bo wiesz, Zwierciadło to też wydawnictwo i można ją kupić, mam nadzieję, wszędzie.
Mhm. No ja czytam na co dzień Zwierciadło, nie?
O, cudownie, jak mogłam Ci przynieść trochę sensów Zwierciadeł. W każdym razie można ją kupić teraz w zasadzie w większości księgarni. Ja ostatnio byłam w Giżycku i wiecie, rzadko, że myślałam, że w ogóle tego nie zrobię, ale weszłam do księgarni w Giżycku, żeby zobaczyć, czy jest i była.
Mhm.
Więc myślę, że jest też i gdzie indziej. Empik na pewno, ale też te wszystkie mniejsze księgarnie, dystrybucja jest ogólnopolska, także po prostu trzeba pójść do księgarni i wziąć, albo zamówić sobie na stronie Empiku, albo Zwierciadła, albo na stronie Legimi na przykład e-booka.
Mhm. Ja już zacząłem czytać, warto. Jestem facetem, więc mnie pochłonęła, ale myślę, że każdą kobietę lektura obowiązkowa w tym roku, tak?
A co było najśmieszniejsze, jak przeczytałeś? Zapamiętałeś jakieś zdanie?
Nie, na razie jestem gdzieś tam na pierwszych stronach, więc...
A, czyli przeczytałeś tytuł.
Nie, dalej, jestem trochę dalej, wierz mi, <laughs> musisz mi uwierzyć na słowo.
<laughs> Wierzę ci, nie będę cię odpytywać.
Dobra, idziemy w takim razie przetestować to menu, które tak super zachwalałaś.
No ciekawe, co dzisiaj będzie na lunch. Już 12 to zaraz powinno się wywiesić, bo my tu zawsze czekamy na 12, żeby wiedzieć, co będziemy jeść.
A ja pod Sparkiem nieprzypadkowo, bo ze mną Rafał Kamiński. Cześć.
Cześć, witam cię serdecznie.
No właśnie, Rafał, powiedz, co tu w Sparku robisz?
W Sparku na co dzień pracuję w UPC Polska, jestem Customer Journey Ownerem.
Okej, czyli jak widzowie mają jakieś uwagi do UPC, do usług UPC, to co, mogą do ciebie pisać?
Oczywiście na LinkedInie mnie znajdą, złapią, zawsze chętnie odpowiem, pomogę, natomiast na co dzień zajmujemy się rozwojem produktu online'owego w UPC.
Czyli coś grubego się szykuje, nowego?
Tak, jak najbardziej, z dbałością i troską o naszych klientów i przyszłych klientów rozwijamy usługi cyfrowe po to, żeby lepiej Wam się z nami współpracowało, żeby one były oczywiście coraz bardziej nowoczesne, jednocześnie dostosowane do Waszych codziennych potrzeb.
Mhm. No właśnie, ale ja z Rafałem spotkałem się nie dlatego, żeby rozmawiać o UPC. Może będzie okazja, może wpadniemy tam do środka, do Sparka, jak już będzie można, tak? Bo na razie z tym jest mały problem.
Zapraszam serdecznie.
Ale chcę porozmawiać o nowym kierunku, czy o może nowym projekcie, który realizujesz we współpracy z Akademią Leona Koźmińskiego, prawda?
Tak, to prawda, to w zasadzie mój autorski pomysł na studia podyplomowe.
Mhm.
Szczególnie chyba ważny temat w dniu dzisiejszym pod kątem tego, jaką mamy sytuację, jak to wszystko się dynamicznie zmienia, z jakimi problemami się mierzymy i społecznie, i zawodowo. Są to studia na kierunku Lider Innowacji.
Mhm.
Długo zastanawiałem się nad nazwą, nawet prowadziliśmy bardzo ciekawe dyskusje na uczelni z władzami, z radą programową uczelni i stwierdziliśmy, że to chyba będzie najlepsza nazwa. Dlaczego? Ja mam świadomość, że w ogóle słowo innowacja dzisiaj
No tak, chyba przez wszystkie przypadki odmienione, tak?
<laughs> tak, jest odmieniana, mocno się zdewaluowała, jeżeli chodzi o jej znaczenie, ale nie zmienia to faktu, że jednak bardzo potrzebujemy innowacji wszyscy. I oczywiście liderem innowacji może być ktoś, kto zarządza dużą organizacją, jak również małą. I na samym szczeblu zarządzania tymi organizacjami jak najbardziej liderzy innowacji są potrzebni po to, żeby dawać przyzwolenie na eksperymentowanie, na poszukiwanie, na rozwiązywanie różnych problemów społecznych, biznesowych, technologicznych, również na popełnianie błędów, bo to jest cechą w tworzeniu, w poszukiwaniu innowacji, ale również firmy potrzebują innowatorów na poziomie zespołów, na poziomie najniższego szczebla pracowników i nasze studia, ten kierunek powstał po to, żeby kształcić, rozwijać kompetencje, dostarczać niezbędną wiedzę dla liderów, którzy będą inspirować swoich współpracowników, którzy będą potrafili zorganizować, zbudować zespół, pociągnąć ten zespół, pomóc mu i wspólnie poszukiwać innowacji w dowolnym zakresie, na dowolne potrzeby klientów, w zakresie produktów i usług.
Mhm.
To tak można powiedzieć w telegraficznym skrócie.
No właśnie, takich propozycji na rynku trochę jest. Ja sam jestem, nie wiem czy wiesz, ale po design management jestem na SWPS-ie.
Tak, pamiętam, rozmawialiśmy o tym.
No właśnie, czym tutaj będziesz chciał przyciągnąć potencjalnych studentów, czy no, mówiąc konkretniej menedżerów, którzy zjawią się na takich studiach i ile czasu, rok poświęcą na dwa semestry?
Tak, dwa semestry, bo są to studia podyplomowe. Czym chcę przyciągnąć? Po pierwsze praktycznością kierunku, to znaczy my zapewniamy minimum wiedzy merytorycznej, natomiast skoncentrujemy się na faktycznym rozwiązywaniu problemów biznesowych, społecznych, ponieważ praca dyplomowa będzie realizowana w formie projektów zgłoszonych przez firmy i organizacje publiczne.
Mhm.
To studenci będą wybierali sami temat, który chcą rozwiązywać i w trakcie tych dwóch semestrów będą krok po kroku poszukiwać, tworzyć, budować i przygotowywać do wdrożenia te innowacje.
Czyli tak w skrócie rozumiem, że co, zgłaszają się do Was firmy, Wy wybieracie te firmy i w tych konkretnych firmach rozwiązywane są problemy.
Tak, ja rozmawiam z firmami, z różnymi firmami i organizacjami publicznymi, nawiązuję z nimi współpracę na zasadzie bardzo otwartej współpracy. Natomiast z nimi wspólnie przygotowuję temat, wyzwanie dla studentów, ale to finalnie studenci, którzy będą tworzyć interdyscyplinarne zespoły, będą decydować, nad którym tematem chcą pracować. Tych tematów oczywiście będzie więcej i firm będzie więcej niż samych zespołów, tak więc nie każdy skorzysta z tej szansy, natomiast wybór jest po stronie studentów.
Okej, no to fajnie. Zapisy nadal trwają, gdzie ewentualnie można poczytać o tym kierunku?
Zapisy nadal trwają, już tak, jak najbardziej. Natomiast jeśli pozwolisz, to jeszcze dodam jedną rzecz, bo oprócz tego praktycznego wymiaru, to bardzo ważna jest też sama kadra wykładowców, którą stanowią praktycy, przedsiębiorcy, eksperci w swoich dziedzinach.
No.
Tak więc
Przykład?
przykład, chociażby Artur Racicki, który jest przedsiębiorcą, startupowcem, I przy okazji już teraz też wykładowcą, między innymi właśnie na Akademii Leona Koźmińskiego.
Okej, no dobra. Rafała poprosiłem o kilka inspirujących książek. Posłuchał się, ku mojemu zdziwieniu. <laughs> I kilka takich książek ma ze sobą. Idziemy na kawę, ale jeszcze pokażę wam te książki. Co dobrego wybrałeś?
Wybór był trudny, <laughs> ponieważ nie udźwignąłbym tego wszystkiego. Mam oczywiście tutaj też w swojej saszetce Kindla, którym trzymam swoją gdzieś tak całą inspirację, bo to wiedzę to może za mało nawet powiedziane.
Mhm.
Natomiast wybrałem kilka pozycji, które faktycznie już wiele lat temu zmieniły moje patrzenie na kwestie innowacji, na kwestie budowania i biznesu, i rozwiązywania problemów biznesowych.
Mhm. Mhm.
Pierwszą z pozycji, którą wziąłem, to jest Zmiana reguł gry w biznesie. W wersji angielskiej znajdziecie ją pod tytułem The Game Changer. Jest ona autorów Lafleya i Harana. Można powiedzieć, że współtwórców potęgi Procter & Gamble. I ona opisuje bardzo szczegółowo zarówno transformację tej firmy, jak i dbałość o to, żeby innowacja stanowiła codzienny chleb i firm z całej grupy, i wszystkich pracowników.
Mhm.
Drugą pozycją, którą wybrałem, to jest pozycja Dawaj innym szczęście, w wersji angielskiej Delivering Happiness, i to jest książka autorstwa Tony'ego Hsieha, twórcy, prezesa wieloletniego firmy Zappos, która to firma jako pierwsza zrewolucjonizowała sprzedaż obuwia.
Mhm.
To oni zaczęli...
Jak to mówią, kozacką obsługę klienta mają, tak? Nikt takiej obsługi nie ma.
Tak, to oni zaczęli sprzedawać buty przez internet, gdy jeszcze się wszystkim wydawało to kompletnie niemożliwe. Natomiast faktycznie oni doszli do perfekcji, jeżeli chodzi o dbałość o klienta.
Mhm.
No, szereg przykładów można by było faktycznie godzinami też o tym opowiadać.
Kolejna.
Kolejną pozycją, którą wybrałem, to jest tytuł Bez Marketing Scotta Strattena, która w bardzo przyjemny, krótki sposób, tak na dobrą sprawę, nie wiedziałem, że to możliwe, przekazuje całą esencję, ideę marketingu. Opisuje bardzo konkretnie, bardzo obrazowo to, jak należy przestać kusić klientów i po prostu zacząć z nimi rozmawiać i współpracować. A ostatnią pozycją jest bardzo prosty narzędziownik. To już pod kątem i startupów, ale do wykorzystania przy pracy nad dowolnym produktem lub usługą.
Mhm.
Oczywiście przy odpowiednim dostosowaniu. To jest metoda Running Lean. Duże uproszczenie podejścia Customer Development i Lean Startup autorstwa Asha Maurya. No, polecam serdecznie, bo to jest książka na jeden wieczór, a na dobrą sprawę pomaga rozwinąć każdy biznes, każdą usługę i produkt cyfrowy.
No dobra, my idziemy na kawę. Te książki wszystkie znajdziecie z jednej strony tak w opisie do tego filmu, ale też z pewnością na blogu linki. Może wyduszę przy okazji kawy, którą zaraz wypijemy, od Rafała kilka tytułów dodatkowych z tego jego Kindla. Zobaczymy, czym on tam się inspiruje.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie.
A czekamy oczywiście na jakieś komunikaty prasowe, jeżeli chodzi o UPC, jakieś rewolucyjne podejście, może w stylu Zapposa, co?
Dzieje się dużo, oczywiście to jest gra zespołowa.
No, nie chcę gadać, ja wiem, że tutaj...
Myślę, że będziemy z dnia na dzień zmieniać rzeczywistość i ułatwiać życie naszym klientom.
Dobra, obiecuję, że wejdziemy do UPC?
Oczywiście, nie ma sprawy.
No dobra, to idziemy na kawę, a wy oglądajcie dalej.
Zapraszam.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.
Hej.